Kolejny sztol. Dziobek, ale o plecka. Na żywo jeszcze lepiej wyglądają. Tak jak te oczy na żywo lepiej wyglądają. Tak oczka, to są moje sztole. Jeden z kilku braci po starej sztolce. I to są syny Rudego 1400, czyli wnuki Rudego 204. To ich dziadek to Rudy 204. Rudy 204. Myślę, że kapitalny gołąbek. Także śliczność.